Cześć i cześć rodacy, witajcie ponownie na kanale. Dzisiaj zabieram Was do naszego downtown Salado, ponieważ jakieś są zapasy. A nie wiem, czy w Polsce pokazują to, czy to w ogóle jest, bo to są nie takie zapasy, takie wiecie, normalne, tylko to jest WrestleMania. To jest takie jakby drugi sport w Stanach, gdzie każdy to ogląda, młodzi, starzy, no wszystko, to jest sport dla każdego, tak, tam się, niby tam się leją zapasy, to są takie zapasy, że skaczą, to jest takim w ringu, tak, macie normalnie tak jakby w boksie, ale oni tam skaczą, salta robią, walą się na siebie krzesłami, ale to wszystko jest takie, wiecie, nie jest prawdziwe, tak, to jest wszystko pod, no może dla dzieci więcej, że wierzą w to, że o, ale kurde mu przywalił, a tak naprawdę to jest wszystko aktorzy, tak? Więc to jest popularne, to jest, skrót to jest WWE, tak? WWE. To jest na cały, no pisało w Google'ach na cały świat, że to jest 52 tygodnie trwa w roku, więc w telewizji wszędzie na przykład jest, no i to jest tak właśnie, że to jest jakaś, ja nie wiem, jak to wytłumaczyć wam, to jest tak jakby, no to aktorstwo, tylko że na przykład oni właśnie praktykują, tak, na Florydzie, tam co czytałem z tego, bo nawet nie wiem, jak to wytłumaczyć, ale ja nigdy tego, znaczy jak przyjechałem to do Stanów, no to oglądałem to parę razy, a później stwierdziłem, że to jest takie głupie i takie fejkowe, że normalnie mówię, dobra, już tego nigdy więcej nie będę oglądał i nigdy mnie to nie interesowało, tak, przez 20 parę lat, ale że dzisiaj jest Salado u nas, więc mówię, ja jadę zobaczę, co to, jak to będzie, nigdy nie byłem i coś się dzieje, tak, w naszym mieście, więc naszej wsi. No ale to jest tak, że ci właśnie ludzie, co się biją, tak, ci aktorzy, oni praktykują to, na przykład pisało, że w Orlando, na przykład dzień, dwa przed prawdziwym skupiskiem ludzi, tak? No i właśnie już wiedzą, kto wygra, jak to wygra, jak to ma być, więc także no wszystko jest takie właśnie pod publikę, no nie wiem, no fajnie, znaczy fajnie to wygląda, jeżeli, no nie wiem, jesteście młodsi, tak, nie, i wierzycie w to, no to fajnie, bo się leją, salta, to, tamto, tamto, ale na przykład z tego, co teraz już to na przykład i tam dziewczyny też w to uczestniczą, tak, panie, i więc one tam się leją, każdy to wow, o, bo wychodzą tam, wiecie, w staniku i w majtkach i o, ale fajnie, o, i się tam leją, więc no, także na przykład wiecie, na pewno wiecie The Rock, tak, The Rock z tego, no, ten aktor, jak on ma na imię, teraz zapomniałem, Julek, jak ma Rock na imię?
Co? No właśnie, Dwayne Johnson, tak. On właśnie w to, on w to się bawił, tak? Robił to, więc może kojarzycie ten wrestling, więc jadę do naszego downtown, zobaczę, co się dzieje, także widzimy się tam. Jak widzicie, już jesteśmy w naszym downtown, tak, w centrum naszej wsi. A, widzicie chorągiewki amerykańskie, bo w poniedziałek jest święto Memorial Day, tak, Dzień Pamięci, więc wiadomo, wszystkie chorągiewki wszędzie, przy domach, przy sklepach, tu cała ulica muszą być. A dzisiaj też właśnie nasze high schoolowce kończą szkołę, tak, ostatni dzień, dzisiaj będą apele i takie inne rzeczy, więc no zobaczymy, może nie będzie tak dużo ludzi. O 6 się to zaczęło, o 18, jest 13 po, więc trochę jesteśmy opóźnieni. No ale no zobaczymy, co tam się dzieje. Też mają prawa, tam dzisiaj nie wolno tam swojej wody, swojego jedzenia, różnych wszystkich przynosić, bo wiadomo, to jest przy piwiarni, więc oni chcą zarobić, bo to jest, wiecie, oni za to płacą, za ten całe zapasy, ten cały wrestling, więc chcą trochę zarobić, więc zobaczymy, jak to będzie. Także wam trochę przyjadę. Już znacie tę ulicę, ci co oglądali, którzy tutaj są od początku, tak, na tym kanale. A ci, co dopiero zaczęli, to witam was i dziękuję, że jesteście. Jak zwykle ludzie się pluskają w naszej rzece. O, tu tak samo. O, tam już się zaczęło właśnie. No, zobaczymy. Trzeba gdzieś znaleźć parking i widzimy się na miejscu. Witam was ponownie, moi drodzy. Idziemy. Dla tych, którzy tutaj są pierwszy raz, to nasza wieś Salado. Można właśnie jeździć na golf-kartach po tym mieście. A muszą mieć kierunkowskazy, muszą mieć światła, muszą mieć wszystko tak jak normalny samochód. Także tak samo i można w Teksasie jeździć po dwóch, trzech browarach, zależy jaki kto ma, ile kto ma siły na promile, aby nie przekroczyło 0,8 promila. Także siedzą tutaj, już stoją, patrzą, czy coś nie przynosisz.
Tu jest właśnie nasza piwiarnia. Robią swoje piwo dobre. Czy ja mam zoom? Tak, mam zoom. Tutaj na tym wozie przeważnie jest scena, przeważnie coś się dzieje. Muza, live. A to jest taki właśnie... Tu są food trucki różne. O! Widzicie, tam jest ten cały show. <laughs> Gdzie chcesz siąść, Juliusz? Tutaj na razie? Chodź tu zobaczymy. Coś do cienia może? My sobie to spoczniemy na...
Laredo, Texas.
O!
Weighing in at 150 pounds. He is the passionate one, Jonathan Life.
<laughs> Właśnie nie wiem, to są tacy, wiecie, no... Nie chcę mówić niewyroby, no bo oni to robią zawodowo jakby. Tak, uczą się tego wszystkiego i więc...
I know. <laughs> I know. Brayden was just like, why are we
<laughs> Wiesz, to jest tak właśnie, że on niby, że on tam mówi o tym gościu takie, wiecie, no nie brzydkie słowa, tak, bo są dzieci, ale tak, wiesz, źle mówi, że o, ja mu tam zaraz skopię tyłek i... <laughs>
I want absolute silence. Nope.
Gdzie on uciekł? No, panowie, żeście mi wsadzili się.
<laughs> It's the one who said. Gościu mi tam stanął w tej czapce, ale ludzie mnie to zachodzą.
I came from the unknown. Okay, they're gonna go.
Oh! <laughs> O, wstał jeszcze. Właśnie musi być położony na plecy i do trzech sędzia ma policzyć. <laughs> Też wiem, że to jest popularne w Meksyku, bo dużo właśnie takich, jakbyście pojechali do Meksyku, to mają takich maski na buzie i właśnie są różne maski tych właśnie, tych gości, co walczą tam właśnie na tej scenie. O, sędzia, odsuń się, panie. <laughs> O. <laughs> No dawaj, dawaj, kończ go. Choke him, choke him. <laughs> Go leje po głowie.
You better believe it.
<laughs> No. Widzicie, jaka to bajka jest? <laughs> Ale wiecie, dla dzieci to... <laughs> I w ogóle dla Amerykanów, jak to jest w telewizji, no to to jest show. No, skończy go.
O, jeszcze się poddał. <laughs> O. Yeah! Wygrał!
Ladies and gentlemen, the winner of this match, the Colombian Wonder.
Także widzicie, jak tutaj jest. Jak to, o co to chodzi? <laughs> No trochę jest ludzi. <laughs> Dobra, zobaczę, coś jeszcze będzie, jakaś inni, to was włączę. <laughs> Yeah! <laughs> Teraz ten gościu będzie walczył. <laughs> Z tamtym, co już jest na scenie. Jeszcze jedną walkę wam nagram. I chyba będzie to wszystko na dzisiaj. <laughs> Ucieka. Tam ma ile czasu, żeby wrócił, więc musi wrócić.
<laughs> No, wróćcie na scenę, bo was nie widzę. <laughs> Wiecie, tam na tych dzieciaków, kurde. Mają fajne napisy te dzieci niektóre tam, wiecie, o, ty jesteś you suck, nie, że ty jesteś cienki. Takie. <laughs> Ale jaja. Wiecie, to są amatorzy, tak? Ci naprawdę, co robią to za dużą kasę w telewizji, no to naprawdę to, znaczy wiadomo, że też jest to wszystko <laughs> na niby, ale fajnie to wygląda. Nie? O! Wiecie, ile pewnie w szkołach dzieci będą to chcieli robić? Dobrze, że już się szkoła skończyła wczoraj, więc może zapomną przez wakacje, że tak można. <laughs> O, chyba mu się wymknął.
Well, hello. I did too.
No, głowę mi sadziłeś, chłopaku. No kurde. <laughs> Wiecie, to jest takie prawdziwe, że mój Julas tutaj siedzi i się nudzi. <laughs> Więc zaraz będziemy spadać. Kupimy sobie może jakiegoś loda i spadajemy stąd. Za długo to trwa trochę, no. Dobra, chyba zakończam to, bo nie chcę was zanudzać tym. A się okaże, w Polsce też to jest popularne już, to się normalnie powieszę chyba. <laughs> No dawaj, kończ go, no. I raz, no i dwa, trzy, jeee!
Ladies and gentlemen, here is your
Wygraliśmy! <laughs> Dobra, moi drodzy. Kończę to. Jeszcze się z wami żegnam. To może coś jeszcze fajnego zobaczę, no, ale chyba nie, ale jak coś, to do późna.
Jeszcze wam tu cyknę. Właśnie takim namiocikiem można siedzieć. Tam piwko sprzedają właśnie. Tutaj pizza jest. Dobrą pizzę robią. O, nawet widać. Ale widać, jak tam się ogień jara. <laughs> Tak wygląda cennik.
Once I went upside down and I could not get back up because it was spinning.
Be careful.
Thank you. You want a napkin?
Tak wyglądają smakołyki.
Oh,
That's why I said be careful.
Yeah. Hello.
No, pokażcie te wieczko.
It's my fault.
I can't. Can you hold this? I can't get down.
Tutaj są
Was that the least?
różne te
Yeah, that's mine.
smaki.
Ah, excuse me.
Dobra.
Excuse me. What did you just do?
Tak wygląda od środka ten całe lody takie. Dobra, idziemy zobaczyć, co się jeszcze dzieje. Tu jest właśnie nasza rzeka. Tutaj o, jest na prost. Jest właśnie z podziemi wydobywuje się woda, wypływa, więc cały czas ta woda jest chłodnawa. Czy jest 45 stopni, czy mróz, jest ta sama temperatura zawsze. Zimna, fajna, orzeźwiająca woda. Ale patrzcie tu jeszcze, kiedy ostatnio lało? 2 tygodnie temu tak lało, że tutaj dotąd woda aż była. A tu jest taki mostek, co oni dają, żeby właśnie przejść na drugą stronę. I oni zawsze właśnie, jak wiedzą, że idzie lepsza ulewa, no to ten mostek dają tutaj, tak? A tak to on tutaj by stał. Bo mówię, jakby teraz był ten most i ta woda by przeszła, no to by go zmyło. Bo on jest taki na kółkach. Ta firma, co sprzedaje piwo, oni go zrobili sobie, żeby właśnie ludzie mogli na piechotę stamtąd sobie przejść, bo tam jest park, także i tam są domy, więc żeby ludzie nie musieli naokoło chodzić. Tak, ciekawostka. No. Dobra, moi drodzy, my będziemy powoli tu kończyć. Zjemy nasze lody i będziemy jechać do domku. Już jest po 19, ale jeszcze się z wami nie żegnam, bo kto wie, co po drodze nas spotka. Patrzcie na tego gościa tam właśnie w masce. On będzie walczył. Jeszcze jest taka policja, constable, to niby, że właśnie oni są, że poszukują tych, co mają na przykład jakiś, no, jak to się nazywa? No, że na przykład ktoś nie poszedł do sądu i go ścigają, czy nawet Jak na przykład, no, żeby wstawić się do sądu, tak, to oni idą i dają mu takie, wiecie, te pismo, tak, że hej, musisz iść do sądu, to jest oficjalne pismo, że musisz być w sądzie, jak nie, no to idziesz do więzienia. Więc taka mała ciekawostka. No, dobra, moi drodzy, nic nie będzie ciekawego. Będziemy wracać do domku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. <laughs> Mam nadzieję, że takiego czegoś w Polsce nie ma, no, bo naprawdę nigdy nie widziałem. Nawet jak byłem w Polsce na wakacjach, to nigdy w telewizji nic takiego czegoś nie widziałem, więc mam nadzieję, że coś nowego. No i się wam podobało, tak? Coś nowego, coś innego. No, dobra. Dzięki. Trzymajcie się. Do następnego. Hejka.